Nasi zupomaniacy, jesteśmy właśnie po cudownych warsztatach w Niepołomicach, które właśnie Monika i Beatka zorganizowały. Bardzo dużo osób, mam nadzieję, że udało nam się je skutecznie zmotywować, ale ja to ja, ale przede wszystkim moje cudowne dziewczyny i wasze również dziewczyny, które naprawdę w niebywały sposób swoimi osiągnięciami zmotywowały resztę naszych nowych zupomaniaczek i Marka jednego, bo jeden pan do nas również dołączył. I chciałabym, żebyście zobaczyli teraz, jak dziewczyny wyglądają, no i przede wszystkim jakie są ich osiągnięcia. Monia, kochana nasza.
No witam, zupomaniacy. W tym roku skończyłam czterdzieści lat i zafundowałam sobie piękny prezent, minus dwadzieścia pięć kilo.
No, super! Halinka nasza kochana.
No ja dopiero dwa miesiące, ale schudłam dwanaście sto i przede wszystkim wszystkie wyniki badań bardzo mi się po, polepszyły. Cholesterol, cukier. Lekarka była zachwycona, powiedziała, że mam takie wyniki jak niemowlę.
Super! Beatka.
Beata, y, waga minus dwanaście i sześćdziesiąt kilo.
O.
Bożenka.
Ja od mar- Ewa.
Ewa.
Przepraszam, Ewcia.
<laughs> Ja od marca tego roku schudłam osiemnaście kilogramów, mam pięćdziesiąt siedem lat, więc jestem dumna z tego.
No i nasza gwiazda na koniec.
Witam serdecznie, pozdrawiam wszystkich zupomaniaków. Bardzo, bardzo serdecznie. E, na zupomanii jestem od szesnastu tygodni i schudłam dwadzieścia osiem kilo.
Super.
Kochani, ja myślę, że to wszystko jest niebywale motywujące. Być może wszystkie te panie zobaczycie podczas biesiady i razem z nami będą również świętować swoje sukcesy. Pozdrawiamy, ściskamy i do zobaczenia.
Pa, pa.